Siemano, witam wszystkich z sterów Hayabusy. Wracam sobie z pracy, mamy piątek, zaznaczam. Weekendu początek. Niestety nie w moim przykładzie, dlatego że jutro idę sobie na dodatkowe godziny dorobić. Trzeba mieć za co jeździć, wiecie o co chodzi. <laughs> Dobra, nie przedłużając, zapraszam na intro!
They never lose hope when everything's cold and the fighting's near.
It's deep in their bones, they'll run into smoke when the fire is fierce.
Oh, pick yourself up, 'cause legends never die. Legends never die. Legends never die. Legends never die. Legends never die.
Plan jest taki, bardzo prosty. Wracamy z pracy i jedziemy sobie umyć motocykl po drodze. Dobra myjka, bo tam jest aktywna piana, więc myślę, że dobrze się domyje. W międzyczasie pomyślałem, że wam trochę poopowiadam o sobie. Słuchajcie, nie wiem, czy większość z was o tym wie, ale założyłem konto na YouTube, nie tylko też dlatego, że postanowiłem zostać troszeczkę youtuberem, ale polubiłem kamerę, po prostu polubiłem kamerę. A kiedy polubiłem kamerę? A właśnie, polubiłem kamerę w momencie, kiedy udało mi się dostać do programu telewizyjnego emitowanego na Polsacie. I co to był za program? Ktoś sobie zadaje pytanie. Ninja Warrior Polska. Ninja Warrior Polska. Byłem uczestnikiem programu Ninja Warrior Polska trzeciej edycji. Można zobaczyć moje wykonanie i przejście przeszkód w trzecim odcinku chyba, z tego co... Tak, trzeci odcinek Ninja Warrior Polska. Albo tutaj właśnie wam pokazuję. 3, 2, 1, czas start!
I przed nami kolejny zawodnik, już przygotowany na starcie, Jarosław Pietrza.
No na razie duże spięcie i duży spokój, niekoniecznie czas jest tutaj.
Tak, ale złapał już troszkę więcej luzu po tej pierwszej przeszkodzie i już mięśnie powoli się uspokajają. Jest druga przeszkoda.
Oj, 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 oj.
No, mało nie zerwał tam.
O, ciekawy jestem, jak te dredy, mimo że związane, poradzą sobie, kiedy będzie na siatce musiał przechodzić ten dosyć wrażliwy moment nad taflą wody, ale póki co trzeba zmierzyć się z kulami.
No świetnie. Te kule nawet nie poczuły, że ktoś na nich był tym razem.
Wygląda na mocnego, a więc nie powinien też mieć problemów również z tą przeszkodą. Oleż poszedł mocno.
No mało nie uderzył głową o pierwszą półkę.
Zębami chciał złapać.
Tak. Świetnie. Znakomicie sobie radzi. Teraz jeszcze jeden swing. Huśta się, huśta. Trzeba złapać trzecią. Jest ta trzecia półka. Teraz siatka. No i to, na co zwrócił Juras uwagę. Zobaczmy, jak zachowywać się będą dredy.
Jest zmęczony, ale też całkiem niezły czas przejścia toru.
Uwaga, nie, jest wysoko, wysoko.
Nie, spokojnie.
Dredy bezpieczne, to i Jarek jest już bezpieczny.
Dość rozluźnione mięśnie. A imponująca ta muskulatura Jarosława Pietrzaka, ale niech to przełoży się teraz na sukces.
Idzie, idzie Jarosław Pietrzak, świetnie. Teraz złapać za kołek, jest już w jego uchwycie.
Ale tempo!
Bardzo szybko to robi, tak, śpieszy się, ale jest też zmęczony.
No, no, no!
Został tylko jeden kołek. Jak on sobie może poradzić? No nie, no nie da rady. Musi teraz próbować skakać.
No, czy nie da rady? Poczekaj, poczekaj!
To jest jedyna taktyka, którą może to pokonać. Nie.
Dasz radę! Skacz! Ajajaj! Zaryzykował, pokazał naprawdę kawał charakteru, ale zabrakło centymetrów. Szkoda, ale to była historia.
No, byłaby historia, ale tak cicho, spokojnie przechodził, a nagle jakie emocje.
Ale gdyby nie ten kołek, to myślę, że doszedłbym do tej ściany. Spróbuję w przyszłym roku. Jeżeli się nie dostanę do półfinału.
No i właśnie, tak wyglądał mój upadek do wody. Niestety każdy miał tam równo tylko jedną szansę, nikt wcześniej tego takiego toru nie widział. Nie mogliśmy go zobaczyć na żywo. Zobaczyliśmy go dopiero przed naszym wyjściem. Także każdy miał indywidualną jedną szansę. Jedną szansę, nic tam nie było oszukiwane.
No, generalnie na całą ekipę byłem 11, z czego 10 weszło do półfinału. No niestety, brakło mi tego jednego miejsca. Jednego miejsca mi brakło. A nawet wam powiem więcej. Ja sprawdzałem sobie czasówkę tego i w momencie, kiedy wisiałem na tym jednym drążku i już ten jeden pałąk mi gdzieś tam wleciał do wody, to w momencie, kiedy ja bym skoczył już do tej wody, nawet bym się nie tracił tego czasu na rozhuśtanie się, to bym już wszedł do półfinału. Dlaczego? Dlatego, że nie ukończyłem tej przeszkody, więc liczył się czas, kiedy ktoś wpadł do wody właśnie na tej przeszkodzie. Rozumiecie, o co chodzi? Więc teoretycznie wystarczyłoby, żebym nie próbował przejść dalej, tylko wskoczył do wody i już bym był w półfinale. No ale co? Powiedziałem na koniec programu, że spróbuję w przyszłym roku. No tak, tylko że to było nagrywane aż rok temu. Rok temu to było nagrywane i w tym roku była tego emisja. Emisja była gdzieś tam w kwietniu? W kwietniu chyba była emisja. No i niestety muszę wszystkich rozczarować. Nie planuję dostawać się do szóstej na przyszły rok, więc niestety, niestety, niestety wszyscy, co na mnie liczyli, przykro mi. Czekam na jakiś inny program, bo wiecie co? To nie jest trochę moja dyscyplina. Stwierdziłem, że będę próbował działać coś w tym punkcie, ale te elementy podwieszane, ja w ogóle trenuję zupełnie inaczej. Ja trenuję bardziej siłowo, crossfit, box, a elementy podwieszane w ogóle tutaj nie ma żadnego związku ze mną, więc to był mój debiut. W ogóle te przeszkody, przeskakiwanie, trzymanie się na rękach tyle czasu, to były jakieś moje debiuty, więc czekam zupełnie na inny format takiego programu. Jeżeli będzie inny format, to jak najbardziej chętnie piszę się na jakieś castingi. Ale póki co nie ma. No widziałem, że w Stanach już są takie programy w innym formacie, gdzie są biegi przebojowe, podnoszenie ciężarów, wnoszenie, no i też elementy podwieszane. Wszystko jest łączone, czyli takie elementy crossfitowe, można powiedzieć, i bardzo chętnie bym w takich uczestniczył. A to niestety nie jest moja dyscyplina, więc sorry, ja mówię pas. Piękna chwila w życiu, bo generalnie nigdy nie byłem w telewizji, fajnie się pokazać i tak dalej, i tak dalej. Pomiędzy tym, co widzimy w telewizji, a tym, co jest tam naprawdę, tym stresem, tą publicznością, tym czekaniem w ogóle za wszystkim, za swoim ostatecznym podejściem do tego, no to jest zupełnie inna historia, inna bajka. Dlatego, że dla przykładu ja musiałem wam to przybliżyć, że nagrywki mieliśmy w Gliwicach, gdzie to jest prawie 350 km oddalone ode mnie. Ja tam pojechałem w niedzielę.
W niedzielę w południe ja już tam byłem. Dostaliśmy hotel. Fajny w sumie hotel w sumie. Kazali nam wstać rano, po 6 rano. Na 7 pojechaliśmy chyba już na arenę Gliwice. W sumie miałem tylko śniadanie w hotelu. A mój wybieg w ogóle, moje przejście toru było gdzieś koło godziny 16? Coś takiego, 16, 17, więc zobaczcie, ile godzin ja przeżyłem o samej wodzie i bananach, bo nam dali banany. Ja się po 18 stamtąd zawinąłem. W nagrodę poszedłem, bo miałem swoją publiczność, była moja żona, mój przyjaciel i przyjaciółka. We trójkę mi kibicowali. Po zakończeniu, po przejściu tego, pojechaliśmy sobie do Da Grasso na pizzę i zawinęliśmy się do domu tego samego dnia jeszcze, więc z tego, co ja pamiętam, to chyba koło pierwszej, drugiej w nocy byłem w domu. W poniedziałek, z poniedziałku na wtorek już w sumie to był. Ale siłą rzeczy jestem i tak mega z siebie zadowolony. Nie powiem, że dałem ciała, bo nie dałem ciała. Dałem z siebie, ile mogłem. Dobra, dobijamy do brzegu. Mamy tu za chwilę stację benzynową. Bardzo dobrą myjkę. Dzisiaj jak zdążyłem przyjechać, akurat jeden chłopak przyjechał. Gościu. A tak bym stał za nim. Dobra, zobaczymy, kto pierwszy odjedzie. No to wygląda na czysto, ale i tak jest brudne. Uwierzcie. Więc w sumie te 1100-1200 km było zrobionych na pewno. Na pewno było 1200 zrobione od ostatniego mycia. Nie, nawet więcej. Gdzie? Przed samym wyjazdem nie był myty. Tam był jeszcze zlot jeden. Gdzie zrobiliśmy około też 300. No dobra, żeby wam nie skłamać, na pewno nie był myty od jakiegoś 1500. Zrobimy ostatnie 500 i przygotowujemy powoli motocykl do serwisu. Ja mam zjedzone na nim 3,5 tysiąca, tak jak przed chwilą powiedziałem. I ostatnie kilometry robimy w najbliższych 2 tygodniach. Następnie rozbieramy moto z plastików. Na pewno będą jakieś vlogi z tego. O, kolega chyba skończył z prawej strony. Dobra, można powiedzieć, że spoko.
5 zł i za 5 zł ma być czyściutki po prostu, nie? Aktywny szampon pod niskim ciśnieniem. Myjemy, myjemy, pucu, pucu.